Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych widzów i chciałbym powiedzieć, że są ludzie, którzy potrafią ranić innych. No, fatalny pomysł. Chodzi o to, że my tu jesteśmy na krótkim egzaminie. Nawet jak żyjemy 100 lat, to to mija jak jedna sekunda, tak naprawdę jak milisekunda. W stosunku do wieczności to w ogóle ten czas nie istnieje. Jest moment i jesteśmy na sądzie, więc niesłychanie ważne, żebyśmy nikogo nie ranili, nie obrażali, nawet w żartach, już nie mówię o innych poważnych sprawach. Nie należy sobie robić żadnych przykrości, plotkowania różnych takich dziwnych historii, nie. Ponieważ przed nami mamy dwie rzeczywistości. Albo idziemy do raju, gdzie jest kraina miłości i szczęścia, albo dojdziemy do piekła, gdzie jest masakrycznie, tragicznie. Jakby ktoś nie wiedział, jak jest w piekle, to można sobie wyobrazić, jak było w Oświęcimiu, a Oświęcim w stosunku do piekła to przedszkole. Tak? No więc niesłychanie ważne jest, abyśmy szanowali drugiego człowieka i to każdego człowieka, obojętnie od jego narodowości i z koloru skóry. Szacunek należy się każdemu człowiekowi, bo każdy człowiek to dziecko Boga. Więc trzeba niesłychanie uważać, co się mówi, co się robi do innych ludzi. Ponieważ mamy dwa przykazania. Miłość Boga ponad wszystko i bliźniego jak siebie samego. No ja wiem, że to nie wychodzi. No. Ja to wiem, mnie wnerwiali różni ludzie w różnych krajach z różną kolorem skóry. <laughs> Ale byli też fajni ludzie, więc no, jak zawsze i wszędzie, tak? <laughs> No, czasami się denerwowałem. <laughs> Skubani niektórzy napinali moje nerwy do końca, tak? <laughs> Jak przychodzi murzynek Bambo Jasiu i mówi, że za jedną paczkę chipsów, że trzeci oficer pomylił się w liczeniu paczek chipsów w Bondzie, w naszym takim małym sklepiku i on sobie życzył 60 tysięcy dolarów za tą jedną paczkę wartości od dolara, tak? No więc no, przesadzali co niektórzy i czasami moje nerwy puszczały, ale ja wszystkim odpuszczam, już zapominam, <laughs> a niech se żyją. <laughs> Się dorabiają na paczkach chipsów za 60 tysięcy dolarów. No tak, chodzi o to, żeby wszystkim odpuścić, nie osądzać, bo nie wiemy, kto jak się urodził. No, jak ktoś się urodził z głupiej mamy, z głupiego taty, to jest głupi i to nie jego wina, że jest głupi, tak? No więc tak to jest, nie mamy prawa osądzać nikogo. Dobry Boże, ja Ci bardzo dziękuję, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Uważajmy, żebyśmy nikogo nie obrażali. Żadnej krzywdy nikomu nie robili, bo to może się skończyć piekłem. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.